Ej, to jest chyba najbardziej stresujące teraz.
Tapujemy, tapujemy, no. <clears throat> Chodź zobacz z tej strony, będzie ci lepiej patrzeć. Zobacz, lecą. Lecą, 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 no. Uwaga, no kurczę, tak?
No, dobra, je.
Ja bym to chyba na nie.
Czemu?
No nie wiem, dla mnie nie odpowiedziałaś w ogóle na pytanie. Ale słuchaj, no to nie ja wybieram. Zapraszam w takim razie hejtera numer 2. Jeden punkt na twoje konto. Na pewno jesteś troszeczkę dalej od tej kary, tak?
Czy uważasz się za lepszą od człowieka z bardziej przyziemnym zawodem niż influencer, na przykład kelner? Powiedziałaś kiedyś, że robienie makijażu jest trudniejsze niż praca na budowie.
Odpowiadając na pierwszą część pytania, absolutnie i definitywnie nie. Ja uważam, że ani nie ja jestem gorsza, ani nie ta osoba jest gorsza, więc totalnie nie. A druga część pytania, Jezu, bo mam teraz presję czasu.
Dlaczego powiedziałaś, że robienie makijażu jest trudniejsze?
Ale to było totalnie w żartach akurat. To jest odpowiedź na moje pytanie. To był po prostu żart.
I stop, czas, koniec czasu. Także słuchajcie, głosujmy. Co taką masz minę?
No bo presja czasu jest straszna, ja nie mogę się skupić na tym, co mówię.